Tak. Na początek chciałabym Pana zapytać, jak to się stało, że zaczął Pan grać w Radomsku, w RKS-ie?
W Radomsku? Jak to się stało? No, sytuacja tak wymusiła na włodarzach Radomska, tutaj RKS-u. Graliśmy, już nie pamiętam, który rok to był, Puchar Polski na szczeblu tutaj wojewódzkim z moim byłym klubem, tam gdzie grałem wcześniej, a przeciwko RKS-owi, i tam wpadłem w oko prezesowi Dąbrowskiemu i tak to się potoczyło szybko, że znalazłem się tutaj.
A dużo meczy Pan rozegrał?
W Radomsku?
Tak.
Dwa sezony. To była trzecia liga wtedy, pamiętam. Awansowaliśmy do drugiej i rok byłem tutaj w drugiej. Także dwa lata grałem.
A bramek, o ile Pan...
Nie pamiętam. W drugiej lidze chyba 7, jak się nie mylę, ale w trzeciej nie mam pojęcia.
No wszyscy, jak my rozmawialiśmy z drugimi, z trzecimi klasami, wszyscy kojarzą Pana bardzo z bramką z Realem Madryt.
Więcej przypadku niż ten.
A miło Pan wspomina tutejszych kibiców i mieszkańców?
No na pewno, bo wywodzę się stąd, tak? Czyli urodziłem się niedaleko stąd, w Kamieńsku, także to są moje rodzinne strony. I fajnie się stało, że mogłem tutaj w RKS-ie grać, bo jako mały chłopak jeździłem na mecze jako kibic, byłem na kilku meczach i fajnie się stało, że mogłem tutaj grać. No, szkoda tylko, że tak krótko, ale z drugiej strony był to niezły, niezły początek do dalszej przygody z piłką.
A wyszły z Pana gry jakieś większe... Zaprzyjaźnił się Pan z zawodnikami od razu? Tak.
Tutaj w Radomsku? O, mówimy o Radomsku cały czas, tak?
Przyjaźnił? Tak.
No tak, nie było żadnych problemów, z nikim nie miałem problemów, także no tutaj to środowisko jest bardzo otwarte, bo wiadomo, no dzisiaj jesteśmy tutaj, jutro jesteśmy gdzie indziej i był zlepek piłkarzy, bo i z Łodzi było kilku, i tutaj z Bełchatowa, paru z Radomska i okolic, z Piotrkowa, także malutki, malutki zlepek ludzi. Także nie było tutaj z aklimatyzacją i żeby miał tam problemy z kimś z chłopaków.
A utrzymuje Pan nadal z nimi kontakty jakieś?
No nie z wszystkimi, z paroma tak, ale no z wszystkimi nie da się utrzymywać, także no, jesteśmy rozwiani po całym świecie, po całej Polsce, także no ciężko było, zresztą nie ma numerów co do niektórych nawet, także no, ale jak może będzie okazja, żeby się tutaj spotkać, bo z tego co wiem jest planowane jakieś takie spotkanie szersze właśnie z tamtych czasów, w których ja grałem w RKS-ie, także na pewno te kontakty się odnowią.
A tak przejdźmy do kwestii pana młodości, jak pan chodził do szkoły. Gdzie pan chodził do szkoły?
No ja do podstawówki chodziłem w Szanowicach, to jest taka mała wioska 20 km stąd. Po podstawówce chodziłem tutaj do zespołu szkół drzewnych w Radomsku 3 lata. Później rok chodziłem do technikum, również drzewniaka, no ale nie mogłem jakoś pogodzić piłki z nauką i zerwałem, tak, ze szkołą. Także no, ogólnie całe moje jakieś tam życie młodzieńcze tutaj jest związane z Radomskiem i okolicami.
A od młodych lat pan zaczął już interesować się piłką nożną?
O, jak chyba każdy Polak, nie? Jak mały dzieciak, wszyscy widać grają po podwórkach różnych w piłkę i tak było również w moim przypadku. Ja zacząłem bardzo późno grać w piłkę, bo w wieku, tak na poważnie, bo w wieku 18 lat. Ale przez te 3 lata wcześniejsze, czyli od 15 roku życia kopałem piłkę w B-klasowym klubie, także tam były tylko 2 razy w tygodniu treningi i nic więcej, ale tak na poważnie od 18 roku życia, jak przyszedłem tutaj do RKS-u.
A zajmuje się pan czymś oprócz piłki nożnej na co dzień?
Teraz? Teraz niczym się nie zajmuję. Teraz odpoczywam po ciężkich latach ciężkiej pracy.
A już nie wróci pan, bo było mówione, że pan ma kontuzję. Już nie.
Nie, już oficjalnie zakończyłem swoją przygodę z piłką. Dla siebie rekreacyjnie jeszcze sobie pokopę. Mogę sobie iść pokopać z chłopakami w piłkę, ale zawodowo już nie ma szans, po prostu kolano już nie wytrzyma.